Siemano, witam w pierwszym odcinku Nie spać, zwiedzać, napierdalać na siłowni. Odcinki będą publikowane dwa razy w tygodniu, w czwartki oraz środy. E, dzisiaj będzie pierwsze ćwiczenie. Tak wygląda w ogóle siłownia. Tutaj jest butla z wodą, tutaj jest gryfik z butelki zrobiony. Waga tego to jest osiemnaście i pół kilo plus e, butelka, czyli dwadzieścia kilo. Drugie to jest też dwadzieścia kilo. Później w zależności od, od chęci, od dnia, od czasu po pracy e, sobie po prostu e, wybieramy ciężar. Albo cztery dychy, albo dwadzieścia kilo. Ale dzisiaj skupimy się na pierwszym, najprostszym ćwiczeniu, e, czyli hantelkach. Ja z racji na to, że mam telefon, tak mi fundusze też po-, pozwalają na takie coś, e, to pokażę pierwsze ćwiczenie. E, bierzemy hantel. Hantel to jest trzykilogramowy, normalnie by się brało dwa hantelki. I jedziemy z koksem. E, tutaj należy w tym ćwiczeniu zrobić e, trzy razy powtórzeń, trzy razy po dziesięć, dziesięć na pięć do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz pięć sekund przerwy. Minęło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. pięć sekund przerwy. I tak też powinniśmy robić z dwoma rękami, tylko z racji na to, że mi fundusze nie pozwalają, to robimy akurat jedną, normalnie robię dwiema rękami. Ostatnie, ostatnie dziesięć. Raz. Pamiętamy, żeby ręka była wyprostowana i od samej góry do samego dołu robimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz dziesięć sekund przerwy i robimy znowu później kolejny. Dziesiąteczkę ja sobie tylko, albo nie będę zmieniał nawet ręki. Zrobimy całą serię jedną rękę. Teraz dziesięć sekund przerwy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. pięć sekund przerwy.
Jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie robimy też z jednym hantelkiem, tylko robimy, staram się robić z dwoma, żeby też później kontuzja nie wystąpiła. Ja sobie za chwilę po nagraniu albo na drugim TikToku, bo drugi TikTok i drugi filmik na YouTubie będzie krótszy, pokażę, jak się robi z drugą łapeczką. pięć sekund upłynęło, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No, pięć sekund. pięć sekund upłynęło i jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zaraz dziesięć sekund przerwy. Ważna jest przy tym ćwiczeniu regularność. Ja staram się, trenuję generalnie od poniedziałku do piątku, yy, w tym samym praktycznie wymiarze czasu. Pamiętać o regularności, żeby, te, żeby to było codziennie robione. Wtedy mięsień może się normalnie ten urosnąć tak jak mój. Nie jest jeszcze astronomicznych rozmiarów, ale będzie i ten. Tak być powinno. Jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pamiętamy też o, generalnie o nawodnieniu, sobie zawsze jakąś herbateczkę wziąć. Ja nie piję energetyków na siłowni, tylko w sumie w robocie. Sobie biorę herbateczkę, jakiś napój owocowy, tak żeby się wzmocnić. I też ja jestem nałogowym palaczem. Nie palimy, nie palimy na siłowni y, papierosów. Papierosy są po siłowni. Jaramy ile chcemy, jak chcemy. Ja palę ile. Ostatnio się ograniczyłem do paczki skrętów. Przekręcę sam fajki. I nie ma, nie ma mowy o paleniu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Znowu teraz dziesięć sekund. Mam nadzieję, że mi się przy pierwszym filmiku nic nie pojebało i zrobię prawidłową kolejność, bo nie da się skupić na jednym, dziesięć sekund musi upłynąć. Jedziemy jeszcze raz, jedno, trzy razy powtórzenia po dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. pięć sekund.
Jak widać, coś się, coś się człowiek poci, tylko że ja jestem po treningu normalnym, a co na mój trening się też składa. Jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Hantelki, później jest ekspanderek, później są, tutaj jest pod, wyciskanie, tylko że jedną butlą normalnie na dwie łapy i później podnoszenie do góry tego. I najważniejsze przy treningu, bo mi też chodzi o ten, o zwalczenie trochę tłuszczu, e, schody. Bieganie, bieganie po schodach. Ja dzisiaj sobie zrobiłem e, dziesięć zejść do góry i na dół, dziesięć biegania na, do góry i na dół, a normalnie robię ten dwadzieścia, trzy razy po dwadzieścia. Dzisiaj zrobiłem trzy razy po dziesięć. I wtedy też waga, waga, kondycja, kondycja się strasznie na tym poprawia. I jedziemy z ostatnią seryjką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Te dłuższe, koniec, koniec seryjki. Dłuższe filmiki się będą pojawiały na kanale na YouTubie, krótsze będą się pojawiały na kanale na TikToku. Odcinki będą każdy czwartek i środę. Serdecznie zapraszam. I zapraszam również do donate, do dawania mi donate'ów na Tipply, żeby się coś ciekawego, na przykład te picie wódki za dwadzieścia złotych w najkrótszym czasie, przykładowo, czy wypalenie trzech paczek fajek w jak najkrótszym czasie. I zapraszam, zapraszam serdecznie do oglądania, do zostawienia łapeczki w górę oraz do kliknięcia przycisku subskrypcji. Nie umiem, nie umiem tego wymawiać, do subskrypcji mojego kanału. Siemano, elo, yo!